Pan Riad El Zein urodził się 22 listopada 1960 roku w Libanie. Po ukończeniu szkoły podstawowej i średniej w 1980 roku przyjechał do Polski, gdzie rozpoczął studia na Akademii Medycznej we Wrocławiu. W 1987 roku uzyskał dyplom i zaczął specjalizację z anestezjologii i intensywnej terapii. Kilka lat później, w roku 1996, rozpoczął pracę w Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Trzebnicy, gdzie uczestniczył w powstawaniu Oddziału Medycyny Terminalnej oraz ukończył specjalizację z Organizacji Ochrony Zdrowia. Od 2001 roku prowadzi Ośrodek Medycyny Paliatywnej i Hospicyjnej w Będkowie, który jest największym tego typu ośrodkiem na Dolnym Śląsku. Placówka usytuowana jest na terenie gminy Trzebnica. Zapewnia optymalne warunki dla hospitalizacji ludzi obłożnie i terminalnie chorych, przynosząc im ukojenie w ciężkich chwilach. Miejsce stworzone przez doktora Riada El Zeina łączy tradycyjne wartości i doświadczenie wraz z modernistycznym podejściem do rozwoju usług medycznych, co skutkuje nieustanną troską o podnoszenie jakości świadczonej opieki. To ośrodek o uznanej renomie. Pracownicy oprócz profesjonalnej opieki zapewniają swoim pacjentom przede wszystkim pokłady dobrego serca i serdeczności. Ośrodek Medycyny Paliatywnej i Hospicyjnej w Będkowie jest również miejscem, które uczy wrażliwości na ludzi chorych, cierpiących, starszych i samotnych. Dzięki współpracy dyrektora Riada El Zeina z burmistrzem gminy Trzebnica Markiem Długozimą na przestrzeni ostatnich lat udało się zorganizować liczne akcje charytatywne i spotkania, które dostarczyły pacjentom prawdziwych chwil radości oraz wzruszeń.